Cześć moi kochani, witam w ulubieńcach października i poniekąd też trochę września. Od razu przepraszam, bo za oknem jest... robią coś, jakieś roboty coś tam wiercą i pewnie to będzie gdzieś słychać w tle, może nie, mam nadzieję, że nie. I są to też ulubieńcy poniekąd października, poniekąd września, ponieważ yy, kilka z tych rzeczy działo się właśnie w tym miesiącu. Pierwsza właśnie rzecz, o której chcę mówić, to zakochałam się w Tatrach, ogólnie w górach. Zawsze, wiecie, się jeździło na wycieczki jakieś takie szkolne i wtedy chyba się tego do końca nie doceniało, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie zwracało się uwagi chyba na to piękno gór, przynajmniej no ja tego nie robiłam i moje koleżanki też nie za bardzo, tylko się tak szło, bo się szło. Yy, I teraz pojechałam jakby, po prostu sama się napaliłam, najarałam i mówię, chcę tam jechać koniecznie i jejku, no po prostu o, przepadłam. Pierwsza raz byłam nad Morskim Okiem, więc yy, jako ja, Polka, mówię, naprawdę dopiero w wieku dwudziestu czterech lat jesteś tutaj i widzisz to, jakie to jest piękne. Mówię, nie no, trochę przegięcie i trochę żal. Kolejna rzecz, chciałam wejść na Giewont, niestety nie udało mi się to, ponieważ yy, był taki halny, że już na dole górale mówili, że jeśli chcesz wejść nawet chociażby na Kasprowy, to do góry będziesz chodziła na czworakach, ponieważ jest taki wiatr, że zatrzymało kolejkę na Kasprowy, że po prostu, no, że jest ogólnie masakra. Zresztą sami zobaczcie. Tak sobie pięknie chmurki zapierdzielają. Proszę bardzo. Idziemy. Także moja mama w połowie drogi stwierdziła: Monika, jeśli chcesz tam iść, to doprowadzisz mnie do zawału, ja na pewno nie idę. Ja mówię, dobra mamo, yy, znaczy ja, ja generalnie gdybym tam była sama, to pewnie bym la, lazła tam dalej przed ciebie, taka jestem głupia, ale mm, no lekcja pokory, lekcja pokory, ale co nie zmienia faktu, że na pewno tam wrócę i na pewno chcę w ogóle połazić po tych wszystkich miejscach, bo się mega zajarałam. Kupiłam nawet sobie mapkę taką podzieloną fajnie na trzy, na sześć części, na sześć jakby rejonów Tatr, czyli wiecie, Dolina Chochołowska, Kościeliska, rejon Giewontu i tak dalej. Yy, I co jest fajne, na każdej takiej mapce mamy, na każdej takiej części mamy po prostu mapkę ze szlakami rozrysowanymi, wszystko po kolei, czerwone, zielone, żółte i tak dalej. Wszystko jest fajnie opisane i y, zbieramy tutaj pieczątki, co może być takie inspirujące, ponieważ jeśli dojdziemy do jakiegoś danego schroniska, to mamy miejsce na tej naszej mapce, żeby zrobić pieczątkę, czyli po prostu odhaczyć się, że to już mamy. Gdzieś tu szukam tej mojej, o na przykład. Wiecie, o co chodzi. Yy, także mega się tym zajarałam i yy, to, znaczy byłam w tych górach ze względu na wesela, yy, ale w sumie nie wiem, po co to mówię. Okej, kolejna rzecz, o której chciałam mówić, to związane też trochę właśnie z tymi górami. Yy, byłam w kinie w tym miesiącu na czterech filmach. Jednym z nich był Everest, który, na który jak szłam, to myślałam sobie, o, to będzie coś w stylu Pojutrze, albo coś w stylu takich katastroficznych filmów, pewnie ckliwy, pewnie komercja i tak dalej. Spodobał mi się strasznie, strasznie, strasznie. Kino było pełne ludzi, połowa ryczała. Ogólnie pięknie zrobiony, pięknie zro-, no pięknie zrobiony film. Yy, I tutaj też, też się łączę z kolejnym moim ulubieńcem. To jest blog dziewczyny yy, Ani, whatannawears. I słuchajcie, Nie wiem w sumie, jak na nią trafiłam. Chyba przez Paulę Jagodzińską, ale nie jestem pewna. I ja oszalałam, jak miała posty o Kili. E, zdobyła e, Kilimandżaro i na blogu opisuje to, jak to wszystko wyglądało, jak ona, no w ogóle jak się tego przygotowała, jak to wszystko, ca-, opisuje całą tą wyprawę. Ja czytałam z zapartym tchem, czyta się to prawie pół godziny chyba, tą, tego posta, ale o ja cię, no po prostu szok. Mm. Na przykład teraz w ogóle ona jest w Tajlandii, więc ja non stop oglądam snapy z Tajlandii i mówię, nie no, bratnia dusza, fajnie, fajnie, więc polecam Ani, Ani bloga. I kolejna rzecz, kolejna rzecz, o której mam mówić, to jest e, artterapia. Słuchajcie, rozmawiałam z moją koleżanką i ona opowiadała mi o metodach na odstresowanie się i mówiła, że jedną z takich metod jest artterapia i akurat tydzień później, będąc w Wieluniu w kiosku, zauważyłam, że kolekcja Hachette wyprodukowała coś takiego i uważam, że to jest masakrycznie drogie i nie opłaca się tego kupować. Warto kupić sobie inną kolorowankę, jest tego mnóstwo w Empiku i samemu dobierać rzeczy, ale wiecie, to wciąga, to są takie prenumeraty, więc to po prostu wciąga. Tutaj mamy na przykład, ja na razie mam trzy i chyba więcej nie kupię, bo jedna taka kosztuje około piętnaście złotych, a w tym mamy jakieś tam trzy kredki, trzy długopisy, czy coś w tym stylu. Ale kupiłam te pierwsze trzy, ponieważ w pierwszym było chyba ym, kilka tych przedmiotów i tak jakby wejście. Potem w drugiej dostawało się taką fajną, ym, takie fajne pudełko, gdzie w środku możemy właśnie trzymać nasze y, przybory, więc stwierdziłam, że za taką cenę, okej, jeśli jest to pudełko, to jak najbardziej tak. Y, w trzeciej części była taka teczka na nasze prace, która <laughs> póki co jest jeszcze pusta, bo nie skończyłam y, mojego pierwszego rysunku. Y, także tak to wygląda. A wiecie, a u, u nas na przykład teraz byłam w Wrocławiu w sklepie y, Tiger Stores, który po prostu pokochałam ten sklep niesamowicie. On jest, jeśli jesteście z Wrocławia, na ulicy Oławskiej, y, przy skrzyżowaniu tutaj, y, powiedzcie mi, koło Rossmanna, za, koło Starbucksa. I tam kupiłam tyle kredek za cenę pięciu czy sześciu złotych, więc chyba opłaca się to sto razy bardziej niż trzy kredki za czternaście. Znaczy oczywiście tutaj w środku mamy, wiecie, e, informacje o tym na przykład jak cieniować, yy, o jakieś, yy, o tym jak kolory działają, o kolorach wszystko, jaki jest żółty, a jaki taki. Mamy takie jakieś medytacyjne właśnie yy, elementy, yy, myśl o oddechu, jak to robić, żeby się uspokoić, bo to ogólnie przypomina trochę medytację. Strasznie wycisza, uspokaja. Yy, nie jest to może jakieś mega twórcze dla mózgu, ale jednak po prostu coś odstresowującego. I tutaj mogę Wam pokazać moją jedną, bo na razie jedną malowałam prasę, pracę. W sensie po prostu sobie malowałam dla odstresowania, mega wciąga. Zobaczcie, tak mi to wyszło. Także e, no coś fajnego, coś innego. Więc jeśli jesteście zainteresowani, to artterapia, wpiszcie sobie gdzieś w Google czy coś i poczytajcie. Widzicie tutaj takie są na przykład rysunki do, do, do po prostu, znaczy się, powiedzcie mi, no, szablony do malowania. Także tak to, tak to mniej więcej wygląda. Tutaj w kolejnym numerze też jest na przykład o kolorze zielonym, że zielony to wzrost, równowagę, energia, młodość. No, Pełen bajer jak dla mnie. Okej, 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 koniec o art terapii. Następna rzecz, o której miałam mówić, już sobie tutaj zaglądam w moje... E, a, rzęsy, sztuczne rzęsy. Zrobiłam sobie właśnie na te dwa wesela y, sztuczne rzęsy, przedłużyłam metodą jeden do jeden. Zrobiłam to u siebie w Wieluniu, więc y, no jeśli nie jesteście z Wielunia, to bez sensu, żebym polecała salon, no bo to jednak trochę bez sensu. I bardzo mi się podobały te, te moje rzęsy, z tym, że no ja się chyba do tego nie nadaję, ponieważ ja muszę porządnie zmyć sobie makijaż, porządnie zmyć oczy, a to mnie tak jakoś szczypało, denerwowało, bolało, one mi się wykręcały, wypadały. Także ym, na pewno je zrobię jeszcze raz na wakacje, na okres wakacji, ponieważ, bo ponieważ wstaję rano i co? I piękne rzęsy, piękna twarz, obudzone oko, rześka dziewczyna, normalnie szok. Także jak najbardziej fajnie coś mieć sztucznego, no po prostu budzisz się rano i nie wyglądasz jak zombie, tylko jak laska. Także, także fajna sprawa, tu możecie zobaczyć na zdjęciu, jak one wyglądają mniej więcej po przedłużeniu. Następna rzecz, następny ulubieniec to kubek z Biedronki, sweterkowy kubek z Biedronki, po prostu są przepiękne, jeśli jeszcze są w Biedronce, to lećcie i kupujcie, bo kosztują pięć dziewięćdziesiąt. One były kiedyś w Duce, ale kosztowały chyba dwadzieścia i, i były trochę brzydsze, nawet powiedziałabym, więc, więc mega okazja. Następne, o Jezu, następne mm, dwójka ulubieńców, o których już mówiłam, ale może nie zakodowaliście, bo to był jakiś tam filmik z, ta-, z targów Super-Pharm. To dwa lakiery na jesień teraz yy, z Essie. Jeden to jest Bubbling for Bubbles i drugi Chocolate Cakes. Mega, mega fajne. Ten pierwszy właśnie taki granatowy mam teraz na paznokciach. O tym z Essie już też dużo mówiłam, więc w sumie może trochę przynudzam. Yy, następna rzecz to są dwa produkty do włosów, które mi się teraz sprawdzają. Serum łopianowe z kompleksem Intensive Plus, to jest z Elfa Pharm. I o tym mówiłam, o składzie tego mówiłam na filmiku o zapuszczaniu włosów i produktach zapuszczania włosów. Na dole jest link, więc teraz nie będę tutaj czytała składów i analizowała, bo to nie ma sensu, ponieważ wszystko jest zrobione, ponie-, ponieważ wszystko jest zrobione i dodatkowo będzie post na blogu. I następna rzecz, która mi się już kończy, o której też mówiłam w ulubieńcach yy, chyba sierpnia, to jest ten olejek z Alterry. Kocham go i uwielbiam. Po prostu kosztuje chyba z sześć złotych i ja go stosuję teraz non-stop. Yy, zobaczcie, że one tak fajnie się błyszczą po prostu przed myciem. Przed myciem nakładam na godzinę albo na całą noc i później nie ma problemu ze zmyciem. Skład jest boski, bo jest mnóstwo olei, także ym, mhm, jak najbardziej tak. Następna rzecz to jest olejek tym razem do ciała, to jest olejek z Nuxa. Yy, olejek po prostu, który jest perfumem, perfumami w jednym. I to też a propos tych wesel, ponieważ stosowałam to na wesela, bo to jest taki zapach troszeczkę na noc, taki bardziej mocny, intensywny. Myślę, że będzie świetny na zimę. I no jeśli ktoś lubi taki zapach, to naprawdę po prostu Love, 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 love. Pięknie nawilża i pachnie tak, o ja. Uwielbiam. Następne dwie rzeczy, o których będzie oddzielny film, tylko teraz mówię, że to są moje ulubieńce, to są z Foreo do czyszczenia naszej buzi, żel na dzień i na noc. O tym na dzień jest cały post na blogu, wypisane wszystkie składniki, także możecie zobaczyć. Będą, będzie też oddzielny filmik, ponieważ na tyle pokochałam te produkty, że im się należy po prostu. Mm. Kolejna sprawa, ulubieńcy tego, tego miesiąca to konferencje, piętnasta konferencji Meet Beauty. Też nie będę się rozwodziła, ponieważ jest cały filmik na YouTubie, już pokazujący, jak co tam się działo. I o drugiej troszkę powiem, ponieważ tutaj oddzielnego filmu już nie będę kręcić. To jest konferencja WroBlog, która odbyła się wczoraj.
Każdy z Was może tak naprawdę pomóc w tworzeniu wrocławskiej i dolnośląskiej blogosfery przez to, że podzieli się swoją wiedzą, tak? I to jest tutaj coś, co chcemy robić. Blogerzy dla blogerów, wszyscy się uczymy, jest naprawdę fajnie.
I ym, tam pierwszą osobą, która mówiła, która była prelegentką, była Paul-, Paulina z onelittlesmile i ja jej bloga śledzę od czterech lat chyba już, zawsze mam jej tapety na pulpicie i ogólnie po prostu uwielbiam ją za te wszystkie grafiki, jest niesamowitą perfekcjonistką, pięknie to wszystko robi, także serdecznie polecam Wam jej bloga, yy, na dole dam oczywiście link. I naprawdę mówiła o tym, jak yy, zrobić, jak spowodować, żeby nasz blog był ładny, yy, estetyczny, no po prostu cudo. Kolejną osobą był Tomek Lach, który opowiadał o tym, jak spowodować, żeby nasz blog był, miał większy ruch po prostu w sieci i generalnie on prowadzi bloga zjadam kropka p l i faktycznie jak wpisujemy na przykład sobie w Google jak zrobić leczo, jak zrobić ciasto na pizzę czy cokolwiek, to pierwszy blog, jaki wyskakuje, to jest blog jego, także yy, warto było tego wszystkiego posłuchać.
O, deski z palet jeszcze, to, to tak, to była inwestycja, bo, bo zapłaciłem koleżance dziesięć złotych za to, że mi pomalowała to. E, i, I generalnie zarówno, dlaczego to pokazuję w ogóle, bo zarówno te statystyki, które pokazałem, które generalnie robią wrażenie nawet na ludziach, którzy nie prowadzą blogów, tylko starają się robić jakiś biznes w sieci czy cokolwiek takiego, to zarówno te statystyki, jak i smaczne zdjęcia, jak i te najlepsze teksty, które się staram robić, to wszystko jest taka typowa, cały czas jednak blogerska praca, czyli siedzę sobie w domu, w kapciach, w piżamie, właśnie stawiam garnek na krzesło i, i, i powstaje blog.
Następny blog, następna jakby prezentacja to było Asi z Wyrwane z kontekstu. Ona mówiła o tym, jak poprawnie pisać, jak pisać ciekawie, jak pisać tak, żeby nas czytano, jak nie przynudzać, yy, jaki mieć styl i ogólnie też było to fajne, fajne, fajne i inspirujące. Następny wykład prowadziła Radzka. Ona mówiła o tym, jak zrobić, żeby blog czy kanał na YouTubie był znany i lubiany. I, i aż ta wypowiedź momentami zamieniała się w taki stand-up, ponieważ Radzka ma duży taki dystans do siebie i bardzo fajnie to wszystko pokazała, jak to wszystko ewoluowało, jak to tam się zmieniało. Także mega, mega ciekawy wykład.
Was. Gdzieś tam ta dyskusja się toczy. Wejdziecie na przykład na swój hashtag na Instagramie, a tam jest ileś tam zdjęć wrzuconych przez osoby z zewnątrz, które po prostu was oglądają i chcą się tym podzielić ze światem.
I yy, co było też fajne, kolejna konferencja, gdzie Mogłam poznać dziewczyny, gdzie spędzić z nimi trochę czasu, z blogerkami. Yy, kilka dziewczyn właśnie z WroBlog było też na Meet Beauty, także bardzo, bardzo pozytywny aspekt tego, takich właśnie konferencji, że można się spotkać. Ym, I to chyba tyle, chyba mniej więcej już o wszystkim powiedziałam. A, wiem, sobie zapisa- <laughs> zapisałam sobie, zapytaj o suszarki. Tak, chcę kupić dziewczyny jakąś suszarkę do włosów i prostownicę wymienić, bo mam jakieś totalne shity. I e, nie oszukujmy się, często prostuję włosy i często, czasem prostuję włosy, może tak? I to prawda akurat. Więc chciałabym coś, co jest fajne, co jest nowe. W ogóle wypadłam jakby z tematu suszarek i, suszarek i prostownic. Jeśli są jakieś takie, wiecie, nowe hity, to, to dajcie mi znać na dole, bo ja po prostu nic nie wiem i muszę czegoś poszukać. Także to tyle. To chyba tyle o wszystkim powiedziałam. Mhm. No to co? Zapraszam Was na Instagram, Facebook, bloga. Ostatnio też na Snapchata, chociaż jeszcze tam się dopiero, e, że tak powiem, rozkręcam, bo mój telefon jest tragiczny i nagrywanie nim snapów to jest katorga, bo się wszystko tnie, zacina, także no mam tego snapa, ale póki co tam jest może jeden, jedno zdjęcie albo film na dwa dni. Także na pewno nie ma tam relacji dziewięćsekundowych, yy, tylko są jakieś takie małe poszczególne F D N C, jak coś. I to tyle. Do zobaczenia. Pa! O, to to prawdziwy mężczyzna, który potrafi naprawić prysznic. <laughs>
Tak, to ja. Dziewczyny, jeżeli potrzebujecie jakiegoś przystojnego, kochanego, naprawdę porządnego faceta, dwudziestoczterolatka, jestem do wzięcia.
Cudownego. To on jest wolny.
Michał Bajak, profil na Facebooku. Zapraszam serdecznie.
Szef fabryki gwoździ, prawdopodobnie nowej restauracji we Wrocławiu.
Niedługo nowej restauracji, bardzo luksusowej. Zapraszam na obiadek. Zobaczymy, co za chwilę będzie. Lecę na rozmowę. Cześć, pozdrawiam was serdecznie. Cześć!